Biegnę. Będzie za mało.
No to wszystko.
Hub zniszczony. Nie uszkodzony. Rally czterdzieści.
Rally point działa na siódmej sekundzie, jakby co, to napisałem właśnie na spotczacie.
Od Foba, od Foba Nord, Foba Nord Rodzik. Zdjąłem, zdjąłem S L A.
Stracimy zaraz flagę.
Musimy się skupić na radiu. Nadal są pod tobą przy logistyku oraz west.
Są na mnie, wszędzie są.
Na twoim poziomie.
Tu jest czołg. To nie jest kleko, to jest czołg.
Southwest.
Podjadę ten czołg latem od tyłu.
Odbudowuję. Hub. Jasne.
Wojtek chyba chyba trzech, tak? Więcej nie było?
Daszka gotowa, tylko nie ma za bardzo amunicji, żeby tego strzelać.
No, nieważne. Będzie później y, amunicja.
Czołg się chyba wycofuje.
I'll kill you.
Tak.
Puszujemy na northwest od cementu.
Czołg się wycofał drogą na south.
Yeah, thanks.
Cover the entrance.
E, Mentalspot pod tobą chyba ktoś jest w, w budynku tym samym.
Tak, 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 tak. M G.
W logistyku jest dużo ammo, jakby co.
Spróbuję dojść do drzwi. Oj, będzie ciężko.
Q Q N D, please go back to cement plant to capture it. Q Q N D.
O. Koło Jaspera zdjęty. Hub straciliśmy.
A i dobrze postawienie w cemencie.
Kurwa. Friendly fire. I'm... I'll cover you, pick up.
Thank you.
Blisko, blisko?
Blisko, blisko.
Dobra, czołg wjeżdża na północ teraz.
Zdjęty, zdjęty.
W stronę Refugee Campa.
O, chyba zabiłeś.
Podnoszę.
Taki.
Wrogowie w środku, uwaga, w cemencie.
Powtórz.
Wrogowie na fladze.
Cofnąć?
To znaczy nie wiem, chyba nie, nie ma overruna, więc jeszcze nie trzeba.
piętnaście, piętnaście. Zawałem.
Flankują northem. Idę sprawdzić, czy mają pakę po drugiej stronie.
Tak. Przechodzę. Good job.
Can you keep an eye on the north entrance, please? It's very hard to watch them both.
Okay. Już wyczyszczone. Jakiś koleś tu wyłożył trzech.
Northwest od cementu przebiegają drogę.
Incoming northwest. Incoming northwest.
Copy.
U, dobry granat.
No ładne, ładne. I widziałem, że za tym budynkiem właśnie tam przebiegają.
Okej. O, cię nie podniosę.
Nie, nie, jest na wprost od bramy z M G.
Granat, granat. M G D, M G D. Z westa.
No jasne.
E, mamy kontakty southwest na dachach, na pierwszym i west. Cement podchodzą z southwesta i z westa.
Kurwa, I D może przełożę pod bramę, jak będą wchodzić, to się go pierdalnie.
Enemies north as well.
Możesz.
three hundred-ish.
Już zmęczony jestem. Southwest, southwest first floor.
Oh, they're close.
Y, northwest, south, first floor. Fuck, grenade.
Mierda.
Vaya paliza. Ah, post game, post game. U S A is fuck.
Post game.